Hej ludzie, witajcie z powrotem przy Zagrajmy w Wiedźmin, Powrót Białego Wilka. Na początek, może już zauważyliście, zmieniłem grafikę. Tak, um, okazało się, że po reinstalacji komputera gdzieś w trzecim rozdziale, czy, czy jak to było, nie ustawiłem grafiki na najwyższe i cały czas grałem na średnich przez jakieś czterdzieści odcinków. Dobrze, teraz gramy znowu na najwyższych. A może to było po instalacji modyfikacji się zmieniły? A już nie wiem. Ale w każdym razie teraz są na najwyższych ustawieniach. Dem, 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 a mój komputer oczywiście potrafi to wytrzymać i potrafi to jakoś pokazać. Więc nie ma na co narzekać. Ehm, dobrze, ludzie. Mamy zamiar teraz pójść do Jaskra i poprosić go, żeby zagrał dla Aliny jakąś tam balladę, ale przy okazji możemy jeszcze pogadać z Berengarem, którego tutaj spotkamy. A gdzie on tutaj jest? Tu, widziałem już. Mm, Berengar. Siedzi sobie tutaj? Siedzi? Nie, czekaj, to... Tu jest. No, już myślałem, że gdzie, gdzie zniknął koleś. Chwila, chwila. Czekaj. Odejdę trochę? Teraz ognisko się pali. A jak, jak podeszliśmy, zaczęło się palić. Mój Boże, już myślałem, że jakiś szatan. W ko- nie jesteśmy w kościele. Co tu się dzieje?
Tak?
Hmm.
Rozmawiałeś z panią jeziora?
Bogowie nie rozmawiają z byle kim.
Daruj sobie niepotrzebny sarkazm.
No więc co takiego przełomowego powiedziała ci miejscowa boginka? Oszczędź mi mistycyzmu i mów prosto.
Mówiła dużo o przeznaczeniu.
Przeznaczenie mnie nie interesuje. Jeśli chcesz zostać bohaterem, masz wolną drogę. Nie krępuj się, pomogę ci nawet. Widzisz, oszukałem cię ostatnio.
Oszukałeś?
Salamandra zmusiła mnie do zdradzenia kilku receptur. Poddali mnie badaniom. I wiesz co, Wiedźminie? Nie protestowałem. Dobrze mi płacili.
Dlaczego?
Mówiłem ci już. Wiedźmini odebrali mi wszystko, o czym marzyłem. Chciałem mieć żonę, dzieci, przyjaciół i normalne życie. Żadna normalna kobieta nie wyjdzie za mutanta. Zresztą wiesz coś o tym. Ludzie mnie nienawidzą. Na widok moich oczu bledną ze strachu. A co do dzieci? Jak dla mnie, twoje kochane Kaer Morhen niczym się nie różni od baz salamandry.
Nie przyszedłem tłumaczyć ci, że jestem lepszy.
Zostaw mnie w spokoju, twój widok źle na mnie wpływa. Zaczynam mieć wątpliwości.
Żegnaj.
W sumie ma rację. Szkoda trochę tych Wiedźminów, którzy zostali wszyscy, oni wszyscy zostali do tego zmuszeni, nawet ci, którzy, nawet Vesemir, nawet ci, którzy uczyli Wiedźminów. No cóż. Oje. Teraz jedziemy do wioski, pójdziemy do wioski i przy okazji pogadamy z Jaskrem, albo raczej to jest naszym głównym celem teraz. Mógłbym to prawda iść teraz jeszcze do Wodianoi, do kapłana i pogadać z nim, ale za to zadanie chcę się zabrać dopiero jak zakończymy z Aliną. Kiedy wszystko z Aliną będzie zakończone, chcę dopiero pogadać o tych tematach.
Okej, ale i tak niedługo będziemy skończeni, będziemy skończeni z tym tematem, z tym zadaniem. Teraz do karczmy, tam powinien Jaskier na mnie czekać. On przecież zawsze jest w karczmie, jak, jak to Jaskra się zna. Hmm. Ten znak jest taki ciekawy, takie, takie, jakby to powiedzieć, widła Posejdona, czy jakoś tak, coś takiego. Taka pseudowłócznia. Ej, spokojnie, spokojnie, gro, spokojnie. Ach, gość weselny, już myślałem, co tutaj Hoffman robi. Co burmistrz robił w karczmie. No oczywiście. A
A, coś mnie rwie.
ty się patrzysz tutaj, jakbyś się zastanawiał, czy, czy posikać w kąt, czy nie. To serio. Mój Boże. Ktoś na dworze przejechał motorem. Jaki gnojek. Zagłusza mi nagranie. Nie lubię tak. Mnie nie podoba mi się to ani trochę. Jaskier. A nawet stoi na środku.
Geralt?
Pomożesz mi, Jaskier?
Jasne, wal śmiało.
Potrzebuję utworu, poematu lub czegoś w tym stylu.
Żaden problem, ale żeby osiągnąć należyty efekt, muszę wiedzieć, do kogo piszę.
Do Aliny.
Eee, no dobra, o czym ma być ten poemat?
O śmierci, Jaskier. Alina nie żyje. Jej duch powraca codziennie po południu i krąży po polach. Musi zrozumieć, że jest trupem.
Hmm, no tak, dość niecodzienne zamówienie, ale spróbuję. Jakieś wskazówki?
Tak, nie prowokuj jej, nie żartuj. Jest naprawdę niebezpieczna.
Chyba straciłem wenę. Potrzebuję trochę czasu.
Zlituj się, Jaskier, musisz zdążyć przed zmierzchem.
Jamb czy daktyl? A może stworzyć coś zupełnie nowego? Ach, nie mam weny. Co za koszmar.
Znam to skądś.
Jamb czy daktyl?
Kiedy się nie ma weny, to nic takiego nie wyjdzie z tego. Szczególnie pamiętam jak za czasów Machinimy Gothica, kiedy jeszcze ją robiłem. Albo próbowałem ją robić. Wtedy brak weny, no jej, albo kiedy, prób- kiedy, kiedy próbowało się wymyślić fabułę. Mój Boże. Wymyśliłeś coś?
Jamb czy daktyl?
A, czyli jednak...
A może stworzyć coś zupełnie nowego?
Czyli jednak jeszcze z nim tak szybko nie pogramy.
Ach, nie mam Co za koszmar.
Tutaj wyjście za drzwi nie pomoże za bardzo. Mógłbym pogadać z Julianem, ale za bardzo mi się teraz nie chce. Mogę przy... Może coś tutaj zobaczę. Mogę coś sprzedać? Mm. Mam coś do sprzedania? Tak, dużo jedzenia mam do sprzedania, nie potrzebuję go. Na przykład tutaj te wszystkie owoce i tak dalej. Albo mięso wiwerny. Mam wystarczająco mięso wiwerny, nie potrzebuję tego zbyt wiele. Gęsi smalec... Um, smalec był gdzieś potrzebny, ale chyba nie tutaj, tylko w modyfikacji to było. Um, no dobrze. Na razie starczy. Mógłbym jeszcze lalkę sp- sprzedać, ale chyba ją, jej do czegoś potrzebuję. Mm, może zrobię parę eliksirów.
Czym
Czym?
Bywa.
Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Albo byłem pewnie, byłem pewnie teraz ślepy, ale obojętnie. Chciałem odpocząć.
Chciałbym.
Pośpimy sobie trochę, albo raczej tego nie da się nazwać spaniem moim zdaniem. Dobrze. Tutaj też się zmieniło nieco, bohater i tak dalej. Ciekawe, mamy parę brązowych talentów, które wydamy później. Ale tutaj możemy trochę białej mewy stworzyć. Zmniejsza do zera toksyczność. Biały miód też by się chociaż przydał trochę. Możemy później trochę białego miodu dać. Mewa, mewa. W ogóle, w ogóle co jest potrzebne do mewy? Tutaj biały ocet, składnik witrol, dwa składniki witrolu i jeden rebis. I alkohol oczywiście. Ciekawa sprawa. Dobrze, to teraz um, tutaj jaskółki trochę. Do jaskółki potrzebujemy tutaj jeden witrol, dwa rybisy oraz jeden eter. Okej. Ile jaskółek mamy teraz? Białej mewy mamy wystarczająco. Mm, gdzie jest jaskółka? Tutaj trzy. Dobrze, no to jaskółki mamy wystarczająco jak na razie i na razie więcej też nie da się zrobić? What? Dobrze widzę. Chwila. Przecież, czy nie mogłem tutaj kliknąć więcej? Okej. No to jaskółki na razie starsze, a kota? Mamy w ogóle kota? To by się... Byłoby ciekawe wiedzieć, czy mamy kota. Biała mewa. Dobra. Mamy jednego kota, no to starczy. I prześpimy się do... Do południa następnego. Myślę, że to będzie dobry plan. Oj ludzie. To będzie dopiero coś. To będzie dopiero zabawa. Z Aliną. Będzie to ogólnie, z tego co pamiętam, fajna scena. A ty tutaj sobie teraz grasz, grywasz sobie, to chyba skończyłeś.
Jamb czy daktyl? A może stworzyć coś zupełnie nowego? Ach, nie mam weny. Co za koszmar.
W pełni słońca, wieczorem... A, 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 okej. Wieczorem mam się z nim spotkać. To niepotrzebnie teraz przespałem się tak, tak długo. W czym mogę pomóc? W niczym. Masz wolny pokój? Ta, dziękuję bardzo. Nie zabieram się jeszcze za questy poboczne, bo to z Aliną powinno się załatwić teraz. Do zmroku. Hmm. Powinno się to załatwić od razu, jak najszybciej, bo gdyby ta gra, fabuła z tej gry była książką albo serialem, to by najpierw za- Geralt musiał się zabrać za to ważniejsze zadanie, nie? To też zrobimy tutaj, tak. Najpierw zabrać się za to najważniejsze zadanie. Jaskier? Jas... Słyszę jaskrę, ale go nie widzę.
W czym mogę pomóc?
Chwila. Przy maliniku mam się z nim spotkać, nawet tego nie przeczytałem. Mój Boże, aha, mamy się o nim o zmroku spotkać przy maliniaku. Dobra, no to idziemy tam. Lecim z tym koksem. Tym, dym, ja myślałem, że mamy z nim do niego zagadać w karczmie, a on od razu zabiera się na miejsce, nawet nie da nam do sprawdzenia tego swojego poematu. No pewnie Geralt <laughs> i tak by nic z tego nie zrozumiał, ale dobra. Droga na pola. Drogowskaz, jest pięknie. Po, wiecie, nie wiem, czy to was denerwuje, że cały czas ma, trzymam alt, żeby się nie zgubić, jeżeli kogoś szukam albo coś też, tak żeby szybciej go znaleźć. Nie wiem, wkurza was to, że widzicie cały czas te... Widzi, że widzicie cały czas te napisy? Czy was to wkurza, czy nie? Mi byłoby to obojętne, gdybym oglądał film. Chociaż tak się milej ogląda, jest w ogóle lepszy klimat i tak dalej. A to nieco psuje klimat, ale no nie wiem. Ta mądre, że pytam was w tym... Oto w osiemdziesiątym trzecim odcinku, czy tam osiemdziesiątym drugim odcinku. Bardzo mądre z mojej strony. Mogłem się wcześniej zapytać. No, dobra. Ale możecie odpowiedzieć. Ty, człowieku, odpowiedz na tutaj. Dostaniesz przestęp. Przestęp. Ojej. I trochę hanu. Oh yeah. Wiele tych zjadarek. Już jest niebezpiecznie. Jaskier i piękna południca. Dobrze, Jaskier. Trochę za blisko stoisz. Żona cię jeszcze nie zaatakowała? Patrzcie, patrzą się na siebie. Znaczy ona patrzy na niego, on gapi się gdzie. Nie wiadomo gdzie. No, widzę, że jesteś podenerwowany. Paznokcie byś obgryzał.
Geralt?
Jak poemat?
Nie można by tego przełożyć na jutro?
Za późno. Będziesz musiał improwizować.
O, mistrz Jaskier, obiecaliście zagrać na mym weselu.
Ułożyliśmy z Geraltem króciutki wiersz na dwa głosy. Raczysz posłuchać?
Jaskier, co ty wyprawiasz?
Chętnie.
Serce ustało, pierś już lodowata, ścięły się usta i oczy zawarły. Na świecie jeszcze, lecz już nie dla świata. Cóż to za człowiek?
Południca.
Ha, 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 przedni żart. Doprawdy, wszyscy się uśmialiśmy. Widzisz tu jakąś południcę? Nie? To dobrze. A teraz już bez głupich dowcipów.
Mhm.
Serce ustało, pierś już lodowata, ścięły się usta i oczy zawarły. Na świecie jeszcze, lecz już nie dla świata. Cóż to za człowiek?
Umarły.
Patrz, duch nadziei życie mu nadaje. Gwiazda pamięci promyków użycza. Umarły wraca na młodości kraje. Szukać lubego oblicza. Pierś znowu tchnęła, lecz pierś lodowata. Usta i oczy stanęły otworem. Na świecie znowu, ale nie dla świata. Czymże ten człowiek?
Upiorem.
Przestańcie! Pamiętam, już wszystko pamiętam. Zabiła mnie Celina i dopóki nie zostanę pomszczona, moja dusza nie zazna spokoju.
Alino, to ja, twoja siostra Celina. Jak widzisz, zostałaś pomszczona.
Ach, Celino, nie wiń siebie. Wiem, że nie chciałaś mnie zabić.
Ach, Alino, tak mi przykro. Sprawiedliwości stało się zadość. Jestem przeklęta i po kres czasu ma dusza będzie błądzić nocami po polach.
Nie jest tak źle. Skoro udało się odczarować Alinę, istnieje szansa.
Pomożesz mi, Wiedźminie?
Postaram się. Dlaczego uratowałem Abigail? Bo jej cześć i cnota były zagrożone? Nie. Bo złamane zostało prawo? Nie. Bo wybrałem mniejsze zło? Nie. To Wielebny i jego trzutka dokonali wyboru. Jestem Wiedźminem. Nie osądzam, nie karzę. Rozwiązuję ludzkie problemy. Nie zawsze mieczem.
Białowłosy wędrowcze, gnany wiatrem jak ja. Czego chcesz? Czemu zakłócasz mój spokój?
Chciałbym ci pomóc.
Twoje serce jest szlachetne, a ja jestem przeklęta na wieki.
Jak znajdę jakiś sposób, wrócę.
Nie wrócisz, nienawidzisz mnie jak wszyscy. Ach, ja nieszczęśliwa, przeklęta!
Spokojnie, spokojnie, przecież ja ci chciałem uratować. Mój Boże. Ale uratowaliśmy Alinę jak na razie. Teraz musimy uratować jeszcze jej siostrę. Mój Boże! Atakuje mnie teraz. Ech. Znaczy raczej... Zabiliśmy ją teraz. Czy da się już teraz uratować? Nie. Nie da się. Mój Boże, mogłem ją uratować, gdybym miał w tym, w tej, gdybym teraz w tej chwili miał przy sobie pewną, pewien przedmiot. Nie wiem, który to przedmiot był, ale jeden z przedmiotów, które można dostać od druida po zadaniu, znaczy czy przez zadanie. Jeżeli się ten przedmiot jej da i ma się wiadomość chyba o tym, um, jak jej pomóc, to można jej to dać. Znaczy i ona się wtedy, ona zostanie oczarowana. Tylko nie wiem, zabiliśmy teraz całkowicie, czy <laughs> jeszcze nie? Chwila. Mm.
Wykonałem zadanie, muszę iść do Juliana. Gdzie, ścieżka przeznaczenia? Nie, kurde, już raczej jej nie uratuję. Gdy, tylko, tylko w tym momencie, gdybym miał teraz ten przedmiot i bym go jej dał, wtedy mógłbym już ją uratować, ale jakoś... Teraz już jest za późno, to jest głupie.
Geralt?
Jaskier, możesz mi wyjaśnić?
Świetnie ci poszło. Uprzedziłbym cię, ale to był nagły przypływ weny.
Na przyszłość oszczędź mi nagłych przypływów weny.
Nie obrażaj się, udało się przecież. Zresztą zamierzam rozwinąć ten temat w wielkie dzieło o ludowych obrzędach.
No to świetnie, Jaskier. Na zdrowie. Co teraz możemy zrobić? Zrobiliśmy to zadanie, to możemy do Juliana pójść i... O tym zawiadomić, tak. Najlepiej jak jeżeli tak zrobimy. Tutaj przejście do wioski. Albo raczej przejście do karczmy, no nie wiadomo. Ale szybko, zróbmy wielki łuk z jadarki, nie chcę z nimi walczyć. Szkoda, że nie możemy teleportować się do laboratorium Kalksteina jak kiedyś. To były jeszcze czasy. To były jeszcze takie piękne. Stare, dobre czasy z Kalksteinem. Pamiętacie te czasy? Ojej. Co to w ogóle za ptaki? Mewy to na pewno nie są, nie jesteśmy nad morzem. Jakieś białe ptaki. Hm. Co to było? Co to było? Biały ptak. Byłoby, takie było przezwisko Geralta w przedszkolu. No dobra. Wioska jest... W ogóle jest ciemno i... Znaczy jest teraz zmierzch, a teraz jest noc, czy jak? Ale tutaj jest bezpiecznie. Ciekawe dlaczego. Hm. Tam jest niebezpiecznie, a tu jest bezpiecznie. No tam, tam zawsze jest niebezpiecznie, trzeba przyznać. Bo tamto to był... Co to było? To jest... To są pola. Tam są albo północnicy, albo południcy. To zawsze zależy od tego, która pora dnia. A i tam. Drzwi do karczmy. Idziemy sobie. Wchodzimy tutaj. Chodź, chodź. Hmm, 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 hmm. Julian. Ale się zmienił, chłopie.
Geralt?
Zrobiłem co w mojej mocy, by pomóc Alinie.
Jak to zrobiłeś?
Duch Aliny odnalazł spokój. Celina zaś... Nie mogłem jej pomóc.
Dziękuję, Geralt. Jestem załamany. Kilka dni temu byłem szczęśliwym człowiekiem. Teraz... Nie wiem, chyba wrócę do Koviru.
Hmm. czterysta orenów. Dobrze ludzie, co mam teraz jeszcze do zrobienia? Zobaczymy się w następnym odcinku, a ja wtedy wpadnę, pomyślę, co zrobimy wtedy. Do następnego odcinka ludzie, na razie, cześć.